Dlaczego nie ma ceł? Dlaczego Unia Europejska milczy?
Ogromny wzrost importu rosyjskich nawozów musi zostać przerwany. Pracownicy Grupy Azoty ostro protestują. Masowe protesty we Francji. Rolnicy mówią wprost: chcemy wywołać chaos i niedobór żywności. Arkadiusz Zalewski z Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej poinformował, że według danych Ministerstwa Finansów w trzecim kwartale bieżącego roku do Polski zaimportowano rekordową ilość nawozów mineralnych. Wyniosła ona aż 1 270 000 ton, co stanowi znaczny wzrost w porównaniu do 720 ton w drugim kwartale oraz 990 ton w analogicznym okresie roku ubiegłego. Nie dziwi więc fakt, że w środę w Szczecinie kilkuset związkowców protestowało przed siedzibą firmy importującej nawozy z Rosji, domagając się zamknięcia granic Unii dla nawozów ze wschodu oraz powstrzymania redukcji zatrudnienia w grupie Azoty Zakładach Chemicznych Police. Nasze główne postulaty to obrona miejsc pracy i ograniczenie importu z Rosji i Białorusi, ponieważ nawozy stamtąd produkowane są po niższych kosztach. My płacimy więcej za gaz, sprowadzamy surowce z zagranicy i nie możemy konkurować. Mimo restrukturyzacji i redukcji zatrudnienia nie widać oczekiwanych rezultatów, mówił Arkadiusz Poborski, przewodniczący Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników w grupie Azoty. Protest, który odbył się przed południem na ulicy Dębogórskiej, zgromadził około 500 osób. Uczestniczyli w nim pracownicy Grupy Azoty z Polic, Tarnowa, Puław oraz Kędzierzyna-Koźla. W manifestacji wzięli udział również przedstawiciele innych zakładów, m.in. przedstawiciele elektrowni Dolna Odra i Enei, a także związkowcy z organizacji takich jak Solidarność. Demonstranci przynieśli biało-czerwone flagi, gwizdki, trąbki i transparenty, podkreślając swoje żądania i sprzeciw wobec importu tańszych nawozów zza wschodniej granicy. Podczas protestu demonstranci rozwiesili transparenty z hasłami: Polski chleb z polskiego zboża, polskie zboże z polskich nawozów. Żądamy zamknięcia granic dla nawozów z Rosji i Białorusi. Nawóz rosyjski sprowadzacie i nam pracę zabieracie. 1/3 mocznika w Unii pochodzi z Rosji. Arkadiusz Poborski ostrzegł, że brak działań rządu i Unii Europejskiej w sprawie nałożenia ceł na nawozy zza wschodniej granicy może doprowadzić do upadku krajowych producentów. Jeżeli nasz rząd i Unia nie wprowadzą ceł na nawozy z Rosji i Białorusi, firmy nawozowe będą miały ogromne trudności, żeby przetrwać na rynku. A gdy upadną, Wschód narzuci swoje ceny i dopiero wtedy odczujemy skutki. W grę wchodzi nie tylko przyszłość naszych miejsc pracy, ale także bezpieczeństwo żywnościowe Polski, podkreślił.
Demonstranci zwrócili uwagę, że sytuacja na rynku nawozów ma kluczowe znaczenie dla polskiego rolnictwa, a działania wspierające lokalną produkcję są konieczne, by zapobiec dominacji wschodnich dostawców. Protestujący zapowiedzieli, że petycja z ich postulatami zostanie przekazana premierowi Donaldowi Tuskowi za pośrednictwem wojewody zachodniopomorskiego Adama Rudawskiego. Treść pisma odczytał Andrzej Malicki, przewodniczący Solidarności w Polickich Zakładach Chemicznych. W swoim wystąpieniu podkreślił kluczowe żądania protestujących. Domagamy się zapewnienia możliwości funkcjonowania i konkurencyjności Grupy Azoty, zatrzymania redukcji zatrudnienia w spółce, która ma fundamentalne znaczenie nie tylko dla mieszkańców w Policach, ale również dla całego regionu. Żądamy także przywrócenia stosowania zawieszonych składników wynagrodzeń wynikających z zakładowego układu zbiorowego pracy, powiedział Malicki. Przypomniał, że Grupa Azoty to największy producent nawozów, chemikaliów, tworzyw sztucznych i bieli tytanowej w Polsce, zatrudniający około 15 tysięcy osób, z czego w Policach pracuje około 3,2 tysiące osób. Podkreślił również, że masowy import nawozów spoza Unii Europejskiej niszczy polski przemysł chemiczny, w którym według szacunków związkowców zatrudnionych jest ponad 340 tysięcy osób. Malicki zwrócił uwagę na konieczność pilnego wsparcia ze strony rządu, aby zapobiec dalszej degradacji sektora i chronić miejsca pracy, które są kluczowe dla lokalnej i krajowej gospodarki. Andrzej Malicki zwrócił uwagę na dramatyczny wzrost importu nawozów z Rosji i Białorusi, który tylko w bieżącym roku wzrósł o 60%. W ciągu ostatnich 2 lat import mocznika zwiększył się aż o 250%. Rosja, dysponując ponad 30 fabrykami nawozów i bardzo tanim gazem, świadomie wykorzystuje tę sytuację, aby zniszczyć polski przemysł nawozowy, rolnictwo oraz bezpieczeństwo żywnościowe, ostrzegł Malicki. Przedstawił również dane dotyczące udziału importowanych produktów w rynku. 2 lata temu nawozy z Rosji i Białorusi stanowiły 37% dostępnych w Polsce produktów. W 2023 roku ich udział wzrósł do 42%, a według prognoz na przyszły rok osiągnie aż 67%. Malicki podkreślił, że skala importu zagraża polskiemu przemysłowi chemicznemu i wymaga pilnej interwencji zarówno ze strony rządu, jak i Unii Europejskiej, aby zapobiec dalszej marginalizacji krajowych producentów.
Bo jeżeli władza nie wie, czy ktokolwiek nie wie, to mówimy, że tu przeładowuje się ruskie nawozy i białoruskie, że tu jest miejsce nieszczęścia Szczecina, jeżeli chodzi o zakłady chemiczne Police. To jest jedna informacja. Druga informacja jest taka, że nie może być takiej sytuacji, że tyle czasu ten proceder trwa, wszyscy wiedzą, o co chodzi i nikt nic nie robi.
Gdzie jest poprzednia władza? Gdzie jest teraźniejsza władza? Dlaczego nie ma ceł? Dlaczego Unia Europejska milczy? Przecież to jest przyczyną, to jest powodem i wszyscy o tym wiemy. Dlaczego jest bezczynność? Dlaczego jest milczenie? Te pytania myślę, że reprezentacja, jak pójdzie do pana wojewody z petycją, zadam. Będzie oczekiwała odpowiedzi, bo nie możemy się godzić przy obniżanych płacach jeszcze na zwolnienia. Co to jest? Albo zgodziliśmy się po to, żeby zapobiec zwolnieniom, albo proceder niestety trwa. Kiedy to się zatrzyma? Kiedy tego nie będzie? Kiedy wrócimy do normalnych płac? Proszę Państwa, takiego postępowania nie można tolerować. Będziemy protestować dopóty ten proceder nie zostanie zatrzymany. Dopóki nie będzie spokoju, dopóki nie będzie normalnej konkurencji, dopóki chemia polska nie będzie miała szansy na normalną rywalizację, na normalną produkcję, na normalną konkurencję. To, co się dzisiaj dzieje, to jest jeden wielki skandal. Z jednego dzisiaj się można cieszyć. To to, że są tutaj ludzie z Polski, koledzy zakładów chemicznych Police z Polski, niezależnie z jakiego związku przyjechali was i nas popierać. Są rolnicy, są przedstawiciele z innych zakładów pracy. To znaczy, że zaczynamy się jednoczyć. To znaczy, że jak będziemy się jednoczyć i będziemy szli w jednym szeregu, to myślę, że ta walka będzie skuteczna.
Julita Olszewska zwróciła się do prozwierzęcych aktywistów.
Temat tego, co jemy. Umowa z Mercosurem, która ma być niedługo podpisana, o której tak trąbimy szeroko i głęboko, plus do tego oczywiście to, co przychodzi do nas z Ukrainy. Pomijam już fakty polityczno-militarne, które się w tym momencie dzieją, a dzieje się bardzo dużo i jesteśmy w takim dosyć niepewnym momencie chyba bezpieczeństwa, bo nasz rząd polskojęzyczny robi to, co robi, ale wracając do żywności. Słuchajcie, chcę wam coś pokazać. Trochę cieknie, sorry, bo ja przy oknie trzymam telefon, bo u nas na Podlasiu jest zachmurzony, jest zimno, brzydko i B. Chcę wam coś pokazać.
Jutro wędzimy. O, tutaj jest na dwa palce. Dwa palce. To nie jest prawdą, że rolnik truje konsumentów. Bo jeżeli my byśmy was truli, was, przepraszam, brzydkie słowo, nie lubię go, to byśmy truli sami siebie, bo też to kupujemy w sklepie. Następna rzecz dzisiaj, którą mam, to jest smalczyk nasz. Ze słoninki i z boczku. Jabłuszko, cebulka i takie sprawy. To nie możemy truć konsumentów, bo sami jesteśmy konsumentami. Więc takie zarzuty, które płyną w mediach społecznościowych o nas, jako rolników, są fałszywe, są kłamliwe i są po prostu nienawistne. My też robimy zakupy, my też wszędzie jeździmy i kupujemy tą żywność. Ja nie mówię nie do niektórych sklepów to, co przychodzi z krajów zagranicznych. My nie wiemy, czym te świniaczki były i czy krówki były karmione. Ale my wiemy, czym my karmimy, bo sami to jemy. Po prostu. To jest taka bardzo prosta zasada. I do wszystkich fundacji prozwierzęcych. Jeżeli wy myślicie, że samą sałatą wyżywicie naród, to ja bym proponowała zacząć już ją siać. Tylko nie wiem gdzie. Bo to ogólnie też my robimy. Przykre to jest, ale jutro jest wędzonka. Jutro będą chyba jeszcze kiełbaski. I ja bym chciała się tym dzielić. Ja bym chciała, żeby do mnie człowiek przyjechał i to ode mnie wziął. I człowiek jest zadowolony, ja jestem zadowolona i jemy to samo. Ja i moje dzieci. Więc dokąd zmierzamy? Dzisiaj może przyjeżdża takie fajne, tanie rzeczy przyjeżdżają, ale jeżeli nie będziemy mieli naszego polskiego rolnictwa, to skąd wiesz za 2 czy 3 lata, po ile to będzie? I to, co kiedyś usłyszałam 2 lata temu czy 3 lata temu, Polska nie będzie jeść mięsa. I to jest prawda, bo nie będzie nas na to stać. Bo to mięso równie dobrze może być po 250 zł kilo, a to jest nasze. Nasze. Pozdrawiam Giniutkowo i fundację. Świnie są fajne, bo są. Ja lubię.
We wtorek francuscy rolnicy zaostrzyli protesty przeciwko proponowanemu paktowi handlowemu między Unią Europejską a czterema krajami Ameryki Południowej, blokując kluczową autostradę A9 na granicy z Hiszpanią. Akcję określaną przez rolników jako zapowiedź siania chaosu zorganizowała Coordination Rurale, Związek Zawodowy Rolników. Na miejscu protestu w pobliżu miejscowości Le Boulou rolnicy zablokowali ruch ciężarowy, umożliwiając jednocześnie przejazd samochodom osobowym.
Protest jest częścią większej fali sprzeciwu, która nasiliła się po zimowych demonstracjach rolników w całej Europie, w tym we Francji. Rolnicy protestują przeciwko szerokiej gamie regulacji i umów handlowych, które ich zdaniem negatywnie wpływają na dochody w sektorze rolnym. Proponowany pakt handlowy między Unią a krajami Mercosur budzi szczególne kontrowersje wśród rolników, którzy obawiają się zalewu tanich produktów rolnych, co zagraża lokalnej produkcji. Chcemy wywołać chaos i niedobory żywności, oświadczył Serge Bousquet-Cassagne z Coordination Rurale, zapowiadając blokady autostrad, baz paliw, portów i centrów handlowych. Kluczowa autostrada A9, łącząca Półwysep Iberyjski z resztą Europy, została zablokowana w pobliżu Le Boulou, co poważnie zakłóciło ruch ciężarowy. Protesty mogą potrwać kilka dni, a demonstranci zwracają uwagę na masowy import owoców i warzyw z Hiszpanii. W południowo-zachodnim Agen rolnicy zrzucili opony przed budynkiem prefektury, a na moście Europy łączącym Francję i Niemcy zorganizowano blokadę w proteście przeciwko planom podpisania umowy Mercosur po dwóch dekadach negocjacji. W poniedziałkowy wieczór w Bordeaux grupa rolników spaliła wyrwane z korzeniami winorośle nad brzegiem Garonny, symbolicznie wyrażając swoje niezadowolenie. W całej Francji zorganizowano ponad 80 protestów, podczas których ustawiano atrapy szubienic i drewniane krzyże, symbolizując zagrożenie końca francuskiego rolnictwa. Jednym z powszechnych przejawów sprzeciwu rolników wobec unijnych planów jest zasłanianie tablic z nazwami miejscowości i zastępowanie ich napisami, które przywodzą na myśl nazwy rodem z Brazylii czy Argentyny. Rolnicy twierdzą, że w wyniku umowy z Mercosur francuskie wsie znikną, tracąc swoją rolniczą funkcję i charakter. Do tej atmosfery protestu przyczynił się także niemiecki kanclerz Olaf Scholz, który na szczycie G20 wezwał do jak najszybszego podpisania umowy z Mercosur przez Unię Europejską. We Francji umowę określono jednoznacznie jako samochody za wołowinę. Francuscy rolnicy domagają się także większej pomocy państwa z powodu suszy i epidemii chorób, które dotknęły stada bydła i owiec. Niemieckie związki rolnicze również zapowiedziały protesty, choć nie z powodu umowy z Mercosur, z której niemiecka gospodarka ma czerpać korzyści. Ich przyczyną jest kryzys rządowy, który stwarza okazję do rewizji dotychczasowej polityki rolnej. Niemieccy rolnicy domagają się nowej strategii dla rolnictwa i gwarancji politycznych jeszcze przed wyborami. Związki rolnicze w Niemczech chcą, aby nowy rząd poważnie zajął się rolnictwem, przywracając jego konkurencyjność, a nie tylko nakładał kolejne ograniczenia zgodne z postulatami aktywistów. Za przykład wskazują Francję, gdzie udało się wprowadzić korzystne dla rolników przepisy, takie jak ochrona działalności rolniczej na wsi czy uznanie rolnictwa za strategiczną gałąź gospodarki, co wiąże się ze wsparciem i ułatwieniami prawnymi.
Anna Bryłka na łamach kanału Nowy Ład opowiedziała o pozytywnych i negatywnych skutkach umowy Unia-Mercosur.
Komisja Europejska generalnie zleciła przygotowanie takiej oceny skutków umowy właśnie o wolnym handlu z krajami Mercosuru i została ona przygotowana przez London School of Economics i ta ocena jest bardzo optymistyczna. To znaczy oni tam wyliczają, ile to będzie zysków, co będziemy mogli eksportować, tam w ogóle liczą różne warianty, czyli ten najbardziej optymistyczny, ten troszeczkę mniej optymistyczny. No i generalnie we wszystkich tych sektorach przemysłowych wychodzi to na plus, natomiast pod warunkiem, znaczy generalnie cała ta umowa wychodzi na plus pod warunkiem, że wyłączy się z tego cały sektor rolno-spożywczy. Jak się włącza już sektor rolno-spożywczy, no to już to nie wygląda aż tak dobrze. Tu są różne te scenariusze, tak? Eksport elektroniki, o ile wzrośnie, przemysł motoryzacyjny. Tutaj się mówi o tym, że eksport elektroniki może wzrosnąć nawet do 150%. Przemysł, motory, cały eksport unijnego przemysłu motoryzacyjnego wzrósłby nawet o 115% i tak dalej, i tak dalej. I wymieniają konkretne sektory, które tutaj można zyskać. No tylko, że w sektorze rolno-spożywczym jest wprost odwrotnie, tak? Owszem, coś można, na któreś sektory mogą na tym zyskać, natomiast pytanie, które powinniśmy sobie po prostu postawić, tak, przy negocjowaniu tejże umowy, no to jest pytanie brzmiące następująco, czy my poświęcamy, czy Europa poświęca swoje bezpieczeństwo żywnościowe? Bo naturalnym jest, że konsument wybierze te produkty tańsze, te produkty, które są tańsze z prostego powodu, tak? No bo nie mają tych wszystkich restrykcji unijnych, nie mają tej całej otoczki biurokratycznej, nie mają tych wszystkich standardów, nie mają tych wszystkich jakości, nie mają tych wszystkich wymagań. No i okazuje się, że po prostu to będzie prowadziło w prostej linii do tego, żeby utracić bezpieczeństwo żywnościowe. Ja pracuję w Komisji Handlu tutaj w Parlamencie Europejskim, no i też pytam na jednej z pierwszych komisji, właśnie pytałam o tą umowę Unia Europejska-Mercosur i przedstawiciel Komisji Europejskiej odpowiada mi w ten sposób: ale proszę się nie martwić, to nie będzie tak, że od razu będzie wszystko otwarte, że wszystko będzie w takim trybie bezcłowym, będą kontyngenty, one będą wygaszane powoli i tak dalej, i tak dalej. I co to powinno nam, to właśnie nam powinno zapalić czerwoną lampkę, dlatego że jak Unia Europejska czy sektor rolny w Unii Europejskiej dostaje raz cios, że jest od razu taki, wiecie Państwo, taki jedno uderzenie, no to jest szansa na to, żeby się zmobilizować i powiedzieć nie, my Tak, a dokładnie tak. Jak będzie znoszone, kontyngenty będą znoszone jedne po drugich i zwiększane, no to się okazuje, że jedno gospodarstwo upadnie, drugie, trzecie, piąte, dziesiąte, piętnaste i my nawet nie zauważymy tego całego procesu, w którym my się pozbędziemy europejskich gospodarstw rolnych, które po prostu nie będą zupełnie konkurencyjne, nie będą zupełnie, zupełnie mogły funkcjonować. To jest po prostu nieuczciwa konkurencja, to jest ustawianie europejskich rolników w pozycji nieuczciwej konkurencji. Jeśli chodzi o strukturę rolnictwa, ja nie znam szczegółowo struktury rolnictwa krajów Ameryki Południowej, natomiast faktem jest, że w przypadku akurat polskim i Ukrainy, no to nie ma co do tego dyskusji, kto stoi za tym kapitałem właścicielskim tych agroholdingów i jak ta struktura właścicielska wygląda. Tutaj jest mnóstwo korporacji z kapitałem zagranicznym, które po prostu, no tak, no korzystają na tym, że mają swobodny dostęp do unijnego rynku. Czy podobnie to wygląda w Ameryce Południowej? Może w jakimś stopniu, ale to na pewno nie jest taka skala jak tutaj ta ukraińska.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o proteście pracowników Grupy Azoty? Czy ktoś w rządzie w końcu się obudzi i przestaniemy wspierać rosyjski eksport nawozów i zadbamy o bezpieczeństwo naszego krajowego koncernu chemicznego? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.